O, teraz go mam. Teraz to go kurde widzę ekstra.
O, solarek leci.
Och, ale mi uciekł teraz szybko. Co ty robisz?
O, solarek leci. A taki ładny to
O, ale poszedł. I do góry. O, ale fajnie. Widziałem to. To było to na skrzydło?
Trochę nieudane.
Ale było. Ale na ogon było fajne. O!
Z wielkimi górami.
Myślałem, że a weźmie
Kurde, jak mi ręce latają. O!
teraz tak wygląda.
To było dobre. O kurde, teraz fajnie.
Kurczę, teraz to było nieplanowane, dziwnie wyszło.
Ale dobrze wyszło. Ważne, że jest nagrane. Może wiatr jest trochę, wiesz?
Podchodzę do lądowania.
No dobra, to już dokręcimy do końca.
Chowaj mi. Chodź, chodź. Albo tam tak nie chciałby.
Ja.
Ładnie wylądował.